Polski masakra, nie? Zobaczą, że rośnie siła, że coraz mniejszą reno, to zaczynają przeszkadzać. Mówią, że a, albo biorą do roboty za grosze, albo mówią, że gdzieś pracuje. To oni. Znajdźcie to ścierwo i zajebcie. Nasyłają policję, żeby wszyscy, żeby później straszyć, że, że niby chcą ze mnie zrobić złodzieja, żebym szedł za grosze do roboty. Znajdźcie to ścierwo, pozabijajcie, kurwa. Jak im nawet nie wstyd. Albo mówią, że gdzie trenuję, jak ja sam trenuję. W klubach nie trenował już, kurde, siedem lat. Ostatni w Gocie Akademia Tańca i Walki. sześć lat tam przetrenował capoeirę. Zaczął jeszcze w dwa tysiące dziesiątym. Jeśli nie mylę, w wakacje chyba na pierwszy trening przyszedł. Już posiadał Kop do Mundo Capoeira u Mestre Dende w Zawierciu na Batizado. Później sobie zrobił w Kamanguri Batizado drugie.
Niemal dzień dobry, witam gorąco w kolejnym odcinku programu Disco Weekend w Blondii.
I zrobili dalej Pirania.
Słuchajcie, niezły hardcore się szykuje, ponieważ dzisiaj razem z Adamem Michejdą namówimy, yy, znaczy ona dziewczyna Blondii, żeby montowała to specjalnie dla niej wikute serduszko.
Nie chcieli zostawić Wolverine, nie wiadomo dlaczego. I trenował w dwóch grupach, później już nie było Mundo, to w jednej.
Chyba tak nieźle wygląda, nie?
W wieku trzydzieści dziewięć czterdzieści lat skończył trenować w klubach, trenuje się sam.
Piękny sezon, nie? Myślę, że jest. Adam, jak gdzieś? Ach, rozpoczęty sezon. No to dzisiaj będzie niezły hardcore, to co tutaj co robimy teraz, tą pogrywam nogą.
Cały czas miał kontakt z Mestre Dende, co się urwał już Mestre, a coś się pourywał, przez to blokowany ten.
Musimy ją usunąć stąd. To co? Próbujemy? Próbuję. Poczekaj, ostatnie jeszcze.
Dalej to samo robią. Sprawdźcie, co to za grupa i rozwieźcie ją w pizdu, kurwa, tych śmieci, kurwa, pajaców jebanych.
Pracuje cztery lata i trzeba przyznać, że nie jest to lekka sprawa, szczególnie jak trzeba wejść do wody przy takiej temperaturze.
Do zagodoita.
Natomiast dzisiaj specjalnie dla Blondii robimy aktywny krótki sezon
Jak się nie wstydzą. Mama chora na raka, pomaga mi jak może, ale ja nie, nie dają się nawet zrehabilitować, żeby iść do pracy normalnej, znaleźć, kurde. Żeby jebał na lewo ciężko. Wydawał ja i mama, kurde, dziesiątki tysięcy co roku na rehabilitację. Kurde. Myślę, że to tak łatwo, nie wiadomo ile to sił, siły i pieniędzy kosztuje. Zagoduj ta dzień, uciekają, zobaczymy. Znajdźcie to ścierwo, co psuje opinię, nie dają znaleźć pracy, mówią, że gdzieś pracuje, jak nie pracuje. Albo że trenuje, jak nie trenuje. Trenuje, ale sam w domu, w parkach, od lat street workout, gimnastykę i capoeirę są sam. Ci co mówią, że nie mam grupy, jak mam grupę. Nie, jakby nie było. Klub to jest klub, a grupa to jest grupa. Nie? Zagoduj to. Czternaście, jeszcze te piętnaście lat trwa. Nawet nie są na K P S. Spróbuję te siedem razy wyciągnąć, ale Deski. Ja wyciągnę siedem razy. Powiedzmy. Niech mi to da siłę, zadedykuję to mamie, żeby wyciągnąć siedem razy. Przynajmniej tak człowiek będzie ciężko będzie, ale siła woli by wyzdrowiała. Choćby nie wiem co, mięśnie muszą dać radę. Bardzo delikatnie.
Cię? Że tu jest zimno? Ja się czuję jak na Syberii.
Ale o co ci chodzi? Blondie, ogarnij się.
Chory będziesz! Chory będziesz.
Ale czekaj, gorąco.
No chory będziesz. Chory będziesz!
Yy, słowiańska krew, Henia.
No ale wiem, że ty jesteś w ręce, ciepłą herbatkę.
Ledwo, ale jest słaby niżej, ale siedem.
Ci powiedzieć, że ode mnie jesteś, nie?